Halo, witam w drugim odcinku z Mon Bazou. Mam wersję przedpremierową, czyli po prostu 16 grudnia prawdopodobnie ta gra wyszła lub dopiero wyjdzie, w zależności kiedy ten odcinek się pojawi. I generalnie zobaczmy, co tutaj się zmieniło. Na pewno zmieniło się już tutaj otoczenie, natomiast nie widzę łodzi, która miała się tutaj pojawić. Niemniej jednak zobaczcie, mamy krzesełka, mamy ognisko, mamy jakieś molo, woda się zmieniła, jest teraz troszeczkę inna, grafika jakby się polepszyła. Chyba tak, jakoś tak mi się wydaje. Generator mamy jakiś tutaj, pewnie na prądzik, czy to na jakieś ogrzewanko. Zobaczmy, co się na przykład może w domu zmieniło. Czekaj, tu się coś zmieniło? Ty, mamy rękę. Zobacz, tego nie było. Człowieku, dalej tylko jedno koło mamy tutaj do zrobienia. Chyba opony zyskały jakby nową teksturkę. To są jakieś co? Z drutami, takie typowe na śnieżek. Zobaczmy, co tutaj jest. Ok, mamy konewkę, czyli pewnie możemy tutaj sadzić. Dobra, to są części do bagi. Muszę sobie czułość tą pozmieniać, jeśli można w ogóle. Od razu lepiej. Generalnie grafika wygląda, jakby była taka żywsza tutaj. I lista, co mamy zrobić, jest troszeczkę chyba... Aha, czyli jest po prostu dłuższa. Mamy nowe zadanie. Muszę pogadać z moim bratem Francisem i sprzedać mu drewno. I to chyba by było tyle, jeśli chodzi o to, co zostało dodane jako takie nowe tutaj po prostu zadania. Natomiast mam tutaj beczkę z wodą. Oczywiście jesteśmy eko, więc generujemy sobie tutaj, znaczy generujemy, zbieramy sobie tutaj deszczóweczkę. Już nie zaczynamy w naszej sypialni. O, mamy komputer. Aha, i możemy tutaj zapisywać przy komputerze. Spoko, spoko luz. Dobra, co tutaj mamy? Możemy usiąść. Co tutaj możemy? Okej. A, no tak, no przecież jeśli jest 5 stopni na zewnątrz, to przecież nie będę tutaj klimatyzacji włączał. Co to jest jakiś nienormalny? O. Aha, to chyba własną muzykę tutaj sobie można wrzucić. A, nie ma prądu. Dobra, nie ma prądu. Nie ma prądu, bo to jest generator na prąd. Okej, generator chodzi, więc powinien być prąd. Jest prąd. Super. Co tu mamy? Coś mi się tu pojawiło. Nie ma tego żarcia, które tutaj było, więc chyba muszę sobie najpierw pojechać kupić. Natomiast tak. Czas chyba płynie już wolniej niż przedtem, tak mi się przynajmniej wydaje. O, jest lodówka działająca. O, zobacz. Nawet obydwie. Super. Czyli to jest tu. Zmienił się kolor tego specyfiku tutaj. Kran.
A, brak wody, tak? Tu mamy temperaturkę. Pokazuje mi, że jest 0. 0 stopnia Celsjusza. To jest Celsjusz, to jest Fahrenheit. Dobra. Tyk. Kuchenkę możemy włączyć? Chyba nie możemy nic jeszcze gotować. Natomiast, o, mamy światełko. Tylko, co to jest? A, dobra. Okej, czyli to jest po prostu do narkotyków. Nie wiem, czy powinienem wam to pokazywać. Ale zaraz sobie sprawdzimy, jak tutaj możemy sadzić. Nie ma wody. A jest jakiś zbiornik na wodę? O! O, mogę się przebrać. I mamy inny kolor tego. Weź taki niebieski, taki typowy informatyk tutaj. Czekaj, bo ja muszę teraz skopzać sobie skąd tutaj wodę. Bo skoro mamy tą wodę tutaj, pluskamy sobie jajka. Dobra. Teraz tak, dobra, na górze nie ma nic, tutaj nie ma nic. To skąd ja mam wodę pociągnąć? Tutaj, przepraszam bardzo, ktoś mi może tutaj odpowiedzieć na to może pytanie? A skoro mamy hak i tu mamy hak, to możemy to pociągnąć? Nie możemy. Dobra, muszę... Śmietnik. O, śmietnik się nawet otwiera. Ty! Co to jest? A, to jest recykling, a to jest do wyrzucenia. Dobra, czyli mamy takie dwa rodzaje tutaj. I co ja mogę tutaj zrobić? Tak naprawdę? Na tym komputerze? O, mogę zapisać, dobra. To zapisałem sobie. I ten dźwięk jeszcze tego starego takiego połączenia. Wy to pewnie nie będziecie wiedzieć, o co chodzi. I jakaś stara gra jeszcze. I to się zapisuje, tak? To Tibia chyba. I już? I tyle? I wszystko? Naprawdę? Dobra. Teraz mnie obchodzi teraz tak. Szpadel. Bo trzeba sobie zasadzić co nieco, nie? Skoro można. Aha. Aha. Okej. Nasionka potrzebuję. Nasionka, nasionka. Co to jest? A. To teraz tak, łopata to mi niepotrzebne. Potrzebuję nasiona. Co to jest? Ale jazda! Ty! Jak na przykład w zimie będzie za zimno, bo jest teraz 5 stopni, to jest spoko. A jeśli będzie za zimno, to podpalamy, znaczy podpalamy, podgrzewamy. I bez problemu powinien samochodzik tutaj nam odpalić. Kurde. A dobra tam. A bo to jest może do podgrzewania wody? Być może. A ja mam tu nasionka? A nasionka to ja może muszę kupić najpierw, co? Bo to tak bez kupienia, to co ty? A woda, dobra, ty, czym ty chcesz podlać? Powietrzem? Głąbie stary?
A, główka kombinuje. Główka kombinuje. Ale wciąż nie wiem, jak doprowadzić wodę tutaj do tej szopy mojej. O! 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 Ty, no elegancko, tylko jeszcze tak. Jakby nasionka były, to już by było normalnie picobello. Picobello. Dobra, to czas się chyba zająć tym, żeby po prostu ten samochód doprowadzić tutaj do jakiegoś tutaj, powiedzmy, stanu używalności. Dajmy jedną śrubkę. O, śrubka teraz się łapie tutaj na kluczyk. Czekaj. Troszeczkę jakby... Yeah. Super, to mi się podoba. Ale co? Jedno? O, dobra, czyli po prostu jedno musiałem zrobić. Dobrze. Następna. I w tym się tutaj nic nie pozmieniało. Bym chyba sobie mógł otworzyć, nie? Chociaż jeszcze chyba nie. A nie, bo to trzeba poczekać. Bo to trzeba po kolei robić. Bo jak jednego nie zrobimy, to drugiego też tutaj nie ten. Niestety, ale nie damy rady. Tyk. Drugi, dawaj, dawaj, dawaj. Jeszcze jedno koło będzie zamontowane i generalnie będzie jedno zadanko, tak jakby kolejne w zasadzie już powinno być zrobione. Dokręcamy. Yeah, dobrze. Dobrze. Odłóżmy ten kluczyk, bo musimy teraz tyknąć sobie tutaj. Generalnie coś się tutaj poprawiło. Tutaj mamy jakby taką szybkę pomiędzy tym, pomiędzy całym tym wyświetlaczem. I wydaje mi się, że te siedzenia nie są już takie garbate, jak to było wcześniej. I są wymodelowane lepiej. No, to na pewno. To na pewno. Aha, ktoś mi kiedyś pisał, że tutaj zamiast przetłumaczyć, że jak najdziemy na tą wajchę od kierunkowskazów, to nie jest, że to są kierunkowskazy, tylko że to są światła długie. Że typowe BMW, nie? Że to nie ma... Ej, popatrz, tego to nie było. Że nie ma po prostu kierunkowskazów, bo po co, jak się ich nie używa. A natomiast jest wajcha do świateł długich. Szyby w prądzie, człowieku, przecież to jest już klasa premium. Nie, no takim samochodem to tutaj można jeździć. Ej, ja jestem pozytywnie zaskoczony tym, jakie postępy w zasadzie tutaj zostały przeprowadzone. To są chyba miejsca na lewarek. Na podnośnik w zasadzie. Przynajmniej z tego, co tak wygląda. Mamy rejestrację, której wcześniej nie było. I możemy bagażnik otwierać. Pięknie.
Anta. O! O! Uhuhu! Maszyna! Maszyna! Dobra, a z przodu też możemy tak zrobić? A z przodu nie ma. Podnieśmy. I tutaj też to troszeczkę inaczej wygląda, już to widzę. Tu chyba teksturki tych zabrakło jeszcze. Natomiast mam nadzieję, że to się pojawi tutaj już w przyszłości. Mam nadzieję, że też w następnych aktualizacjach będę już mógł tutaj generalnie... O! Dwudziestki są troszeczkę inne niż dwunastki, ale to prawdopodobnie jeszcze dwudziestki nie mają tekstur. Przynajmniej tak mi się tam wydaje, bo to raczej aż takiej różnicy to by nie było. Czekaj, bo coś ja tutaj narobiłem. A ja najpierw muszę sobie wziąć tą górną osłonkę tutaj od tego. I dopiero teraz użyć klucza, wziąć tutaj śrubkę i zacząć to przykręcać. I tutaj też coś mogę odkręcać, przykręcać. Dobra, czyli być może jeszcze coś mogę tutaj kombinować z silnikiem. Ale to generalnie na razie nic nie chcę tutaj kombinować z tym, bo wiecie, jak przekombinuję, to później mogę nigdzie nie pojechać. Bo jeszcze nie wiem, jak tutaj gra się zachowuje na takie, wiecie, czy w ogóle jakieś przeróbki można robić, czy nie można, to zaraz sobie pojedziemy do sklepu, sobie zobaczymy, czy te przedmioty, które już były w takiej tej bardzo wczesnej wersji, czy są na przykład już dostępne do kupienia, typu manualna skrzynia biegów. A, to mnie zastanawia, bo jak kupię manualną skrzynię biegów, no to wajcha też się musi wtedy zmienić na, wiecie, taką normalną, nie? Też jestem ciekaw. I jestem ciekaw, czy w ogóle zostały dodane jakieś nowe przedmioty. Ale to bardziej chodzi mi o takie kwestie motoryzacyjne. Yeah. Dobra, zamykamy, bo to już nie będzie nam potrzebne. To też możemy tutaj odłożyć, więc startujemy w zasadzie. Startujemy, panowie. Ale maszyna, człowieku. Na drive'a dajemy. I jedziemy. Wydaje mi się, że moc troszeczkę została tutaj ogarnięta względem tej poprzedniej wersji, która była dostępna dla wszystkich. I w sumie chyba lepiej się teraz jeździ. Na mnie tak nie rzuca. O, o. O. Czy w domie mojego brata coś się zmieniło? O, zmieniło się. Samochód sobie kupił w końcu. Przynajmniej nie będzie żebrał pewnie ode mnie teraz. A czy się w mieście coś zmieniło? Mam nadzieję, że oteksturowane są już te domki. O, mamy tutaj farmę wiatrową. Czyli po prostu pewnie prąd jest.
Ale jazda. A się chyba nic nie stało. Mega. Zapatrzyłem się na tą farmę. Mamy znaki. Mamy ograniczenie prędkości. I chyba już nie możemy tak utknąć tutaj przy wypadku. Natomiast jakby ktoś utknął, to tutaj jest taka fajna opcja, że możemy po prostu się jakby odblokować. Dobra, jest to teksturowane, w zasadzie już tu widzę. Kościół pewnie, jak mniemam, bo to zawsze największy budynek. I supermarket. Klawo. A czy to jest otwarte już? Chyba jeszcze nie. To pewnie jest napisane, że chyba albo to jest do sprzedania, albo że jest zamknięte, albo że to jest dopiero za niedługo będzie otwarte. Troszkę się pozmieniało chyba. Chyba. Chyba, bo tak do końca nie pamiętam, jak tu było, ale gdzieś tutaj był... O, ty! Laweta jakaś jest. Czyli jak nasze BMW się zepsuje, to będziemy mogli co? Podholować sobie je, czy po prostu skorzystać z tego, co tutaj jest? Uwaga. Czyli co? Pijani ludzie tutaj chodzą? Znaczy leżą na ulicy? Ty. Ale mi się wydaje, że tym... No, to jest do holowania. O, benzynki mi zaczyna brakować, to zaraz sprawdzimy, jak to wygląda jeszcze tankowanko. A tak się wstawało. Tej furki. Ja to mogę prowadzić? Ty, aha, dobra, to jest BMW. To jest chyba ta ciężarówka. ATV to jest składzik. Wood to jest ten chyba do cięcia tego. No, a już w sumie nie wiem. Nie, no to jest ten do cięcia drewna, ta przyczepka, co się go podłącza. A AI Wilku to nie wiem w zasadzie, o co chodzi. A nie ma jeszcze tych buggy, nie ma tutaj tego do składania. Chyba może się tutaj pojawi. To jest od poniedziałku do piątku. I kosztuje w zasadzie tylko 99,99 dolarów. Czyli chyba nie tak dużo. A ciekawe, czy to jest załadowany ten samochód i on sobie tam jedzie tam, wiecie. No, tego nie mogę otworzyć. Dawaj, bo zaraz mi tu zamkną. Co to jest? 16 do 17. Dzień do... O! Pan bez twarzy. Jacques. Mamy felgi. Tak? Co to jest? A, to jest do opon, do wymiany. A, czyli mogę tutaj na miejscu sobie zmienić. O, silnik mamy. Wyścigowy. Gitara. Mamy beczkę. Co to jest? Co to jest do cholery? Nie wiem, co to jest.
To też nie wiem, co to jest. Kompletnie na tym nie znam. Też nie wiem, co to jest. To jakieś takie rzeczy doszły, że... O! To by się do mojej Mazdy przydało. Czyli po prostu usuwać rdzy. A to by wtedy samochodu nic nie zostało. <laughs> To jest chyba do... Nie wiem, do czego to jest. No to jest klocek, nie klocek, tylko ta tarcza hamulcowa. Tu są zaciski. To jest pompka, wiadro. Jakbyśmy chcieli się zażygać po tym, jak zobaczymy pojazd przeciwnika. Sekator do cięcia przewodów hamulcowych na wyścigi, żeby konkurencja po prostu nie wygrała. No i mamy ten soczek mocy tutaj, tak? I co to jest? A, kubek kawy, tak? Nice to see you. Dobrze się widzieć. Nie zapomnij trochę tego syropu klonowego. Ty mnie już tu nie pouczaj, ty byś sobie twarz namalował. I mamy klucz. Czyli tak, musieliśmy to kupić. Yeah. Yeah. A koła mogę kupić? Uuu, ty zobacz. A one się w sumie niczym nie różnią, są 4. Dobra, czyli na razie są 4. 4.
Ah, si.
Okej. Czyli jeszcze nie jest zaimplementowany, rozumiem. Ale dobra, to nie wiem, co to jest. Tu bym mógł sobie koło wymienić. Tylko jakbym miał... A w sumie. Pompujemy. Bo na tym tutaj ta polega to zadanie. A nie na tym, żeby się tam, wiecie. I przy okazji chyba jeszcze nam zostanie troszeczkę czasu, żebyśmy sobie zobaczyli, jak tutaj te wyścigi w końcu działają, nie? Chyba sobie kurwa jaja robić. Chyba sobie jajca takie zrobiłeś ze mnie, że to... Przecież mnie nie stać. Żeby teraz sobie oponkę kupić. I ja nie mam klucza przy sobie. Ale tego to się nie spodziewałem tutaj, nie? Dobra, pompuj tam, do ilu tam było? Do 50, nie? Do 50, dobra, 40 wystarczy. To pompuj, bo tu jest troszeczkę mało. Tam to będzie chyba do zera, nie? Dobra, do 40. Ale masakra. Ale tego to się naprawdę nie spodziewałem tutaj. I co teraz? Dupa. Kaplica, dobra, chowaj to. Bo to nie ma czasu. Trzeba zatankować, póki jeszcze chyba jest otwarte. Ty, jeszcze mam 10 minut. Dawaj. Ej. Stefan. Odpalaj tą maszynę. Dawaj na ten. Na bieg. Gdzie był wlew paliwa? A to obojętnie z którego dystrybutora w sumie leje? Jakiś super? Super. Kto tankuje super? Czekaj, tutaj mogę? Z której strony to jest? To jest z tej. Dobra, czyli muszę podjechać. Szybko, szybko, Stefan! No nie, nie zdążymy. Ja pierdzielę, Stefan. Nie zdążyliśmy. Zaraz będzie pewnie zamknięte. A dobra, tam tyle paliwa, co ja mam, to mi wystarczy. Dobra, zgaś tą maszynę. Awaryjne, jakbyśmy mieli tutaj zostać na jakiś dłuższy czas.
I zamykaj, bardzo ładnie. O, nawet się ładnie koreczek odkręca, nie? Serio. O, super jest po 88,3. A wy jesteście nienormalni. Co? To jest za litr? Czy to jest za, nie wiem, 100 litrów? Przecież mnie nie stać na tyle, żeby to tyle tankować tutaj. Ej. Wy se jaja robicie ze mnie? O, patrz, miejsce na spoiler. Wycięcia takie. To jeszcze spoiler tutaj będzie, nie? Dobra, trzeba iść na te wyścigi tam, a nie. Ładuj ten koreczek tutaj. Nie, fajny system tego przykręcania tego wszystkiego tutaj jest, nie? To jest normalnie... To jest picobello. Obniżmy sobie tutaj fotelik. Wyłącz to. Stefan. Odpal tą maszynę. Bo to nie jest gruzik. Ale nie mam jednej opony, a w sumie jeździmy bez jakiejś chyba większej różnicy tak naprawdę. Bo nie kojarzę, żeby tutaj się coś wydarzyło więcej. Teraz tak, ten wyścig... Dzwony. 18. Tam coś jest? Tam jest ta przyczepka. Tam jest jakiś tartak chyba. Może jakaś kolejna nowa praca? Zaraz zobaczymy. Zaraz to mi chyba paliwa tutaj zabraknie, wiecie? I tyle będzie z tego jeżdżenia tutaj po tym mieście. Te domki jeszcze nie oteksturowane. Znowu ta tabliczka, że ktoś tu chyba co, może leży na ulicy? Co to jest? Może tu się drewno też sprzedaje, co? Albo i nie. Są jakieś godziny otwarcia. I prawdopodobnie przegapiłem już to wszystko, że tutaj jest coś otwarte. No, bo to wszystko do 17:30? To oni się tutaj zmówili na pewno. Muszę poczekać jeszcze troszkę i zobaczymy te wyścigi sobie jeszcze. Jadymy. Na wyścigi. Wyścigu nie dojadę, na pewno, bo mi paliwa nie starczy. A poza tym pewnie nie mam pieniędzy, bo to 200 chyba 50 kosztowało. Natomiast zobaczcie, pojawili się ludzie. Ludzie bez twarzy. I generalnie Mazda MX-5. Civic. I co tu jeszcze jest? Nie wiem, co to jest. Też chyba jakaś Honda, nie? Nie wiem, nie kojarzę tego. Znaczy przód mi jakiś znajomy, natomiast nie jestem Uuu. Dobra. To generalnie koniec naszej podróży. Ej, ziomuś, pożycz trochę paliwa, nie? Tu się tam puści tak z 5 litrów, co? Michael. No weź tam pożycz, widzę, że kierownicy nie masz, tylko udajesz, że coś trzymasz. To jakby cię, nie wiem, betonem zalali. No weź tam pożycz troszeczkę, co? Zobacz, patrz, nawet opony nie mam, co? Bo mi się przebiła.
No, Michael, nie bądź taki. Ale Michael, ty masz taką furę doinwestowaną. Spoilerek. Generalnie wydaje mi się, że Michael by i tak miał grał tutaj, bo zobaczcie na jego furę, a zobaczcie na tą biedę tutaj, która tutaj jest. I nie oszukujmy się, oni wszyscy by pewnie ze mną tutaj wygrali. Chociaż... Co to? Lanos? Jakiś DU chyba to jest, tak mi się wydaje, tak trochę coś takiego przypomina. Co? Nie lubisz czarnego koloru? A tu nikt nie ma czarnego koloru. Felix. Dobra, ty się nie możesz doczekać. Tak. A, 50. Aha, czyli to u tego się, u Antonego się obstawia. Natomiast ten już jest przyszykowany. Natomiast ja nie mam paliwa. Być może jakbyście chcieli, to w następnym odcinku zobaczymy sobie, jak tutaj wyścigi będą wyglądały. A na dzisiaj to byłby koniec i w zasadzie napiszcie, co sądzicie o tej grze. Jeszcze parę rzeczy nie zostało tutaj odkrytych. Na przykład jakieś tam łódki czy coś, wysadzenie, nasionka i tak dalej. Ale to w zasadzie spróbujemy sobie jeszcze odkryć to w następnym odcinku. W momencie, kiedy już gra wyjdzie tak naprawdę w pełnym dostępie i być może coś jeszcze tutaj zostanie poprawione, dodane i tak dalej. Na pewno pewnie jeszcze twarze zostaną dodane. Tak więc napisz, co sądzisz o tej grze. Umarłem. Umarłem, czyli to jest dobry czas, żeby zakończyć po prostu odcinek. Tak więc dzięki Ci bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że Ci podobało się tak, to oczywiście zostaw łapkę w górę, napisz jakiś komentarz, zasubskrybuj ten kanał. Jeśli jesteś nowy oczywiście, ja Cię zapraszam na mojego Instagrama, Discorda, TikToka. Wszystkie linki masz w opisie i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.